Czy wiesz, dlaczego ten lśniący, kosztowny baner, który wisi na Twojej stronie, nie działa? Poznajcie Adama, menedżera marketingu, który właśnie wydał sześć zer na nową kampanię. Poświęcił dwa miesiące na stworzenie idealnego, wielkiego banera Hero, który miał natychmiast generować leada. Wszyscy w firmie kiwali głowami: to jest genialne! Problem? Klienci go totalnie ignorowali. Nie dlatego, że treść była zła, ale dlatego, że mózg użytkownika nauczył się automatycznie pomijać wszystko, co wygląda jak reklama. Adam myślał, że im większy baner, tym większa konwersja. W rzeczywistości działała u niego ślepota banerowa. Zjawisko, w którym element jest tak oczywisty i nachalny, że staje się niewidzialny. Adam spędził dni na analizie A B testów, nie rozumiejąc, że błąd leży w podstawach projektowania U X. Nie oszukuj się, że Twoja kreacja przełamie lata cyfrowych przyzwyczajeń. Musisz wiedzieć, gdzie na stronie klient naprawdę skupia wzrok, a gdzie widzi tylko szum. Przestań budować niewidzialne reklamy. Zamów badanie heatmapa na auditup kropka p l i skup wzrok klientów tam, gdzie chcesz.